Tusk wygrał wybory, demokracja się odezwała, Hołownie i Kosiniaki-Kamysze też wygrały wybory, PSL, Trzecia Droga, pod takim kątem, że mieliby utworzyć koalicję rządzącą, do tego komuniści i bolszewicy, nawet tacy skrajni, także, szanowni państwo, mogą dostać się do Sejmu. Tak właśnie w danym momencie jest. Czy w takim razie można wracać już do naszego przepięknego raju, do domu z zagranicy? Szanowni państwo, w znacznym stopniu Polacy za granicą głosowali na PO, KO, na Trzecią Drogę i na komunistów. I także tam między nimi, tam, szanowni państwo, i prawie że właściwie bolszewicy, można powiedzieć. W takim razie, czy gdy taka mozaika wygrała wybory, będzie oznaczać, że można wracać do Polski? Czy ludzie, którzy głosowali za granicą, będą spijać konsekwencje swoich działań? Czy to ich dzieci, szanowni państwo, będą żyć w tej Polsce? Czy ludzie, którzy mieszkają za granicą 10, 15, 20 lat, zaczną teraz masowo wracać po tym, jak zagłosowali w wyborach? No przecież jeżeli zagłosowali, no to powinni spijać konsekwencje swoich działań i wrócić do kraju takiego, jaki sobie w danym momencie wybrali. Przecież no tak powinno być. W Polsce zabrzmiała debata, szanowni państwo, czy obecna władza sprawi, że będzie opłacało się żyć w Polsce niczym w Wielkiej Brytanii, czy obecna władza wprowadzi euro, czy wrócić do Polski, kupić sobie nieruchomość i tutaj żyć, bo teraz będzie, szanowni państwo, że tak powiem, europejski raj na ziemi. Na to pytanie postaram się odpowiedzieć już za chwilę, co się stanie, jeżeli Platforma Obywatelska, Hołownia, Kosiniak-Kamysz i komuniści razem przejmą pałeczkę w państwie. Tak jak, bo z tego co widzimy, na przykład za granicą znaczna część Polaków właśnie głosowała na tego rodzaju partie, prawda? I teraz powstaje pytanie, czy jeżeli tego rodzaju partie zostały w znacznej części wybrane przez ludzi głosujących za granicą, to czy ci ludzie wrócą do Polski, prawda? No bo jeżeli wybrali taki rząd, no to chyba w takim razie to powinni wrócić, prawda? I spijać konsekwencje swoich działań, prawda? No tak powinno być. W Polsce dlatego powstała wielka debata, czy powinno być tak jak w Wielkiej Brytanii, że jeżeli żyjesz poza granicami swojego kraju, to na przykład po 5 latach przestajesz mieć prawa do głosowania w Polsce na tematy polskie.
Chyba że wrócisz do kraju i pożyjesz jakiś czas, czy też jeżeli do 10 roku, od 5 roku poza granicami będziesz przyjeżdżać do Polski i głosować, to będziesz mieć prawo. Bo w rzeczywistości taka jest prawda, że ludzie, którzy żyją 5, 10, 15 lat poza granicami kraju, w ogóle nie rozumieją, co się dzieje w Polsce. Jeżeli ktoś myśli, że rozumie, co się dzieje w Polsce, bo mu mówią w telewizji, czy nawet w internecie, to się grubo myli. Nie da się tego zrozumieć, tak jak się nie da zrozumieć tego, jak się żyje we Francji, jeżeli się we Francji nie żyło. Nie da się zrozumieć tego, jak się żyje w Hiszpanii, jeżeli w Hiszpanii się nie żyje. Nie da się zrozumieć Wielkiej Brytanii, Stanów Zjednoczonych i żadnego innego kraju, jeżeli się w nim nie żyje, prawda? A tym bardziej, czy ma ktokolwiek moralne prawo głosować na prezydenta i partie, które będą prowadziły grupę ludzi, czyli na przykład Polaków mieszkających w Polsce, a samemu nie żyć w konsekwencjach swoich działań, prawda? Tak więc, czy będzie się opłacało wrócić do Polski? Może. Szanowni Państwo, trzeba też zadać takie retoryczne pytanie, czy no, może wszyscy się, szanowni Państwo, nie mylili, ci, którzy zagłosowali na PO, na Kosiniaka-Kamysza, na Hołownię, na komunistów. No i tutaj nam zaraz stworzą raj na ziemi i Polacy będą wracać masowo do Polski. Przede wszystkim zrozummy, co może zacząć się dziać po tym, jak ta opozycja w takim składzie przejmie władzę. Przede wszystkim trzeba zrozumieć, co oni zrobią, co oni uczynią, prawda? Będą na pewno chcieli się dostać do strefy euro, prawda? Więc teraz widzimy, że polska złotówka bardzo mocno się umacnia po tych wyborach. Bezkrólewie nam służy, ale powstaje pytanie w takim razie, co zrobi nowa koalicja, szanowni państwo, rządowa. No, zastanówmy się. No, w danym momencie euro się osłabia, no ale dalej jest słabe, prawda? Jeżeli wygra Donald Tusk razem z koalicjantami, zapewne będą chcieli jeszcze w tej kadencji wprowadzić euro. I teraz jest pytanie, jak to zrobią? Bo ja ciągle mówię, że wprowadzenie euro wcale nie musi być złe. Jeżeli wchodzimy do strefy euro po mocnym kursie dla polskiego złotego i wszystkie złotówki, które posiadamy, wymieniamy po bardzo dobrym kursie, bo gdy założymy, że w całej gospodarce i w państwach, i w domach, w państwa domach, kieszeniach, bankach i w samych firmach i ogólnie wszędzie jest na przykład 10 trylionów złotówek, no to jeżeli wejdziemy, szanowni państwo, do strefy euro, gdy złotówka umocni się w ten sposób, jak teraz rysuję, czyli na przykład do powiedzmy 3,40, prawda, 3,30, tak jak w roku 2008, no to za 10 trylionów złotówek dostaniemy, szanowni państwo, 30 trylionów euro. Jednak jeżeli byśmy, szanowni państwo, zawalili złotówkę z obecnego poziomu do poziomu na przykład 6 zł za euro, no to, szanowni państwo, za 10 trylionów, zaraz tutaj policzymy, żeby się przypadkiem głupio nie pomylić, czyli za 10 trylionów podzielić na 6, przepraszam, wtedy też, przepraszam, tam się pomyliłem. Za 10 trylionów dostaniemy 1,66 tryliona euro, 1,66 tryliona euro, ale gdy wyjdziemy po kursie 3 zł, to dostaniemy 3,33 tryliona euro, tak? Czyli jeżeli wejdziemy do strefy euro po kursie 3 zł za euro, to nasze 10 trylionów zostanie wymienione na 3,33 tryliona euro, 10 trylionów złotówek, a jeżeli wejdziemy po zawalonym kursie, który jest bardzo możliwy, to wejdziemy do strefy euro, szanowni państwo, i dostaniemy wtedy tylko 1,66 tryliona euro. Szanowni Państwo, to są gigantyczne sumy. Ja jestem fanem wejścia do strefy euro po jak najdroższym kursie i przetransformowania z tych pieniędzy naszą gospodarkę. No, wtedy będzie trzeba przetransformować naszą gospodarkę, ale będziemy mieli tyle tych euro, że będziemy w stanie to zrobić, prawda? Będziemy w stanie to zrobić, tak? Tylko przy takim założeniu, bo jeżeli nie przetransformujemy tej gospodarki, gdy umocnimy złotówkę do 3 zł za euro, czy tam do 3,50, czy do 3,60 i wejdziemy do strefy euro i nie przetransformujemy naszej gospodarki, mimo tego, że dostaniemy bardzo dużo tych trylionów euro, no to te tryliony zostaną rozkradzione po prostu, prawda? Zostaną rozkradzione, będą kradli tak jak za wcześniejszego rządu Tuska i Kosiniaka-Kamysza, nie wiem, będą kradli nie wiem, w wacie, nie wiem, w paliwie, nie wiem, będą rozdawać 170-letnim kryptożydom, wiecie, nieruchomości. Wiadomo, <laughs> oni się chyba naczytali, ci sędziowie polscy to się naczytali, wiecie, Biblii, bo tam też w Starym Testamencie oni tam żyli też po 700 lat, w tym Starym Testamencie po 800, no to szanowni Państwo, polscy sędziowie sobie też pomyśleli, że no bo przecież polscy sędziowie w Polsce rozdawali nasze nieruchomości, które odbudowaliśmy gołymi rękami w 45, 6, 50, ludzie ginęli przy tym, Polacy, prawda? Porozdawali nie żyjąc 150-letnim kryptożydom, prawda? Więc no jakoś będą to wtedy kradli, tak? Więc zakładając, Że wchodzimy po bardzo wysokim kursie złotówki do euro i transformujemy naszą gospodarkę i nie jesteśmy skorumpowani jak ostatnie świnie, jak obecnie, prawda? Bo polska gospodarka, w ogóle naród polski, w ogóle państwo polskie jest skorumpowane do kości. Jesteśmy bardziej skorumpowani niż Włosi, niż Hiszpanie. Szanowni Państwo, i wejście do strefy euro nawet po wysokim kursie to nas nie uratuje, bo te pieniądze po prostu zostaną rozkradzione. No i tyle. I druga sprawa, jeżeli wejdziemy do strefy euro, szanowni Państwo, a dzisiaj mamy na przykład emeryturę w wysokości 3000 zł miesięcznie, no to jeżeli wejdziemy do strefy euro po 3 zł za euro, to będziemy mieli 1000 euro miesięcznie emerytury, więc na takiej emeryturze będzie sobie można tam w jakiejś Grecji sobie pomieszkać nawet, czy tam w Hiszpanii, czy tam we Włoszech, prawda? No ale jeżeli wejdziemy do strefy euro, szanowni Państwo, po 6 zł za euro, no to nasza emerytura się pomniejszy z 1000 euro do 500 euro, tak? Czyli będziemy skrajnymi biedakami, prawda? Więc generalnie istnieje prawdopodobieństwo, że przez następne 4 lata będzie tutaj teraz taki proceder wchodzenia do strefy euro i albo staniemy się bogaci, prawda? Pod tym kątem, że wymienimy swoje euro po bardzo, znaczy bogaci, no, dostaniemy więcej euro za te złotówki, bo wymienimy po dobrym kursie, ale przy okazji trzeba przetransformować gospodarkę. Tak, żeby ten wysoki kurs miał sens. Miał sens, bo te pieniądze po prostu przeciekną przez palce finalnie. Także miał sens, prawda? No i widzicie, a jak nie wejdziemy tak, a wejdziemy po załamanym kursie, no to będziemy biedakami, tak? Emerytury zamiast 1000 euro będą 500 euro, tak? Zarobki 6000 złotych zamiast 2000 euro netto będą 1000 euro, tak? Więc wszyscy będziemy biedakami. I oszczędzający, i mający emerytury, i mający zarobki, i w ogóle wszyscy będziemy po prostu skrajnymi biedakami z dnia na dzień. Po prostu, prawda? Bo ta gospodarka zipie, gdy euro się zawala, no to wtedy możemy więcej sprzedać, jak euro rośnie, to możemy mniej sprzedać, a gdy euro się zawala, to mamy więcej pieniędzy w euro, gdy euro rośnie, mamy mniej pieniędzy w euro, ale jest teoretycznie zachowane te equilibrium, które zostało załamane w ciągu ostatnich 3 lat oczywiście, skrajnie, można powiedzieć, że nawet w ciągu ostatnich 8. I teraz powstaje pytanie, co się stanie, prawda? Druga sprawa, no nieruchomość, szanowni państwo, nieruchomość dzisiaj warta 1 000 000 złotych. Po wejściu do strefy euro, będzie warta, szanowni państwo, przy kursie 3 złote za euro, będzie warta 333 tysiące euro.
Tak? Ale po kursie 6 zł za euro będzie warta tylko 166 tysięcy, tak? Czyli tutaj widzicie, wszyscy, nawet ludzie, którzy będą posiadać nieruchomości, tak? Czyli jednego dnia nasza nieruchomość będzie warta 333 tysiące euro, a drugiego dnia nasza nieruchomość będzie warta 166 tysięcy euro. Ludzie, którzy mają 10 nieruchomości, prawda, na przykład po milion, no to 10 milionów złotych, ludzie, którzy mają 10 nieruchomości po milion, przy kursie 3 zł za euro będą mieli, szanowni państwo, 3 miliony 333 tysiące wartości, ale przy kursie po 6, wiadomo, że to tak nie do końca działa, że to nie do końca się tak dostosowywuje, ale to tylko przekazuje koncept, prawda? Bo tak to właśnie, ale to już za długo bym mówił, prawda? Ale po wejściu do euro przy kursie 6 zł, szanowni państwo, no to będzie 10 nieruchomości będzie wartych tylko 1,666 miliona euro, a nie tam 3,6 euro, prawda? Ale wiadomo, że te ceny się dostosowywują. Ja mówię pi razy drzwi, że to się dostosowywuje, ale na przykład wypłaty się nie dostosowywują, nie? Wtedy, ale ceny nieruchomości to jest inna sprawa, bo gdy zapada się złotówka do euro, no to wtedy cena nieruchomości, gdy euro drożeje do złotówki, a ceny nieruchomości drożeją w złotówkach, to nie do końca drożeją w euro, prawda? Wiele sposobów jest wytłumaczenia tego konceptu. Więc, szanowni państwo, naprawdę stoimy, my w danym momencie mamy dwa poważne problemy. Depopulacja, tak? Setki tysięcy Polaków mogłoby wrócić do Polski, no, ale to na pewno, szanowni państwo, nie wrócą, bo wygrał, nie wiem, bo wygrały inne partie. Polacy mogliby wracać do Polski, gdyby, szanowni państwo, złotówka była w miarę silna, gdyby ceny były w miarę niskie, gdyby ceny nieruchomości były w normalnych cenach, szanowni państwo, gdyby podatki były tak samo niskie jak w Wielkiej Brytanii. Dlaczego, szanowni państwo, nie wprowadzimy tak niskich podatków jak w Wielkiej Brytanii? Zaraz przyjedzie do nas milion Polaków z zagranicy. Gdyby wprowadzić, szanowni państwo, tak wysoką kwotę od podatku i od ZUS-u jak w Wielkiej Brytanii, rozliczanie się raz w roku, prawda? Tak proste podatki i tak niskie podatki dla większości społeczeństwa, to, szanowni państwo, jutro problem depopulacji by znikł. Jutro problem depopulacji by znikł. Nie mielibyśmy żadnej depopulacji, bo my jesteśmy dzisiaj w skrajnej depopulacji, no bo miliony Polaków wyjechało, no i te dzieci się urodziły tam, prawda? Nie dość, że straciliśmy tych Polaków, to te dzieci się urodziły tam, a teraz się w ogóle nie rodzą, no to mamy depopulację, tak?
Więc jeżeli nie wprowadzą, jeżeli Tusk wygra i ta cała reszta tych ludzi i nie wprowadzą skrajnie niskich podatków, nie umocnią waluty i nie wejdą do strefy euro po normalnym kursie, znaczy oni mogą zostać przy złotówce oczywiście, mogą zostać przy złotówce, możemy zostać przy złotówce, tak? Tylko że no, w takiej normalnej wartości, prawda? Ale jeżeli wejdą po skrajnie niekorzystnym kursie euro do strefy euro, no to będzie po nas z tego punktu. Jeżeli Tusk nie wprowadzi niskich podatków po prostu jak w Wielkiej Brytanii, prawda? No to będzie dalsza depopulacja, jeżeli tego nie zrobi, tak? Druga sprawa. Inaczej płac się po prostu w Polsce nie da podwyższyć, taka jest prawda, tak? Tylko umocnieniem złotówki i się da podwyższyć obniżeniem podatków. Skrajnie, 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 prawda? I ułatwieniem administracji, skrajnie, prawda? Bo w Polsce w danym momencie jest kołchoz administracyjno-podatkowy, więc zadajmy sobie pytanie, czy ten kołchoz administracyjno-podatkowy Tusk chce zniszczyć? Czy chce wprowadzić nam normalne życie? Czy chce, żebyśmy żyli w swoim kraju? Czy byli parobkami Niemców i Brytyjczyków? No taka jest prawda, bo jesteśmy parobkami Niemców i Brytyjczyków, szanowni państwo. Taka jest prawda. Ja wiem, że lepiej w wielu częściach żyć w Niemczech i Wielkiej Brytanii, nawet za bycie parobkiem, niż tutaj udając, wiecie, za trzy pincety jakiegoś pana, prawda? Taka jest prawda. Tym bardziej, jeżeli się ma dzieci, przepraszam, łyczek kawy. Druga sprawa. Szanowni Państwo, to co powiedziałem przed chwilą, bardzo łatwo wszystko wprowadzić. Wystarczy zacząć podwyższać, nie wiem, wprowadzić normalny proces emerytalny, prawda, w stosunku do tego, co się zarobiło, a tego, w jakim wieku chce się to wypłacać, prawda. Ja oczywiście nie mówię tutaj, żeby jakkolwiek mężczyznom podnosić wiek emerytalny, bo 65 lat to już jest wystarczająco dla mężczyzn wiek emerytalny. Podwyższyć wiek emerytalny mężczyznom wyżej niż 65 lat, to już by była zbrodnia na narodzie, którą raz już popełniono, szanowni państwo, no ale to jest, ale tam jest więcej tego luzu jeszcze, tak? Druga sprawa, no wiecie, no w Wielkiej Brytanii uniwersytety są płatne, a u nas są bezpłatne i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. U nas lekarza można wykształcić, on sobie może uciec. Jakim prawem, prawda? Za nasze pieniądze się wykształca i sobie potem wyjeżdża za 2 lata, prawda, czy za 3. Chcesz, wyjeżdżaj, wyjeżdżasz, to jesteś wolny człowiek, ale zapłać za to, żeśmy tutaj ciebie uczyli, prawda, za nasze pieniądze. Przecież nie uczymy cię po to, żebyś ty jechał uczyć tłuste koty w Berlinie, czy świniaki tłuste w Londynie, prawda, i tak dalej. Przecież to jest oczywiste. Następne sprawy, szanowni państwo, co ten Tusk zrobi? No to jak nie zrobi tego wszystkiego, no to może dostanie, szanowni państwo, pieniądze z Unii Europejskiej, no i tam się okleją tymi pieniędzmi, no przecież wy tego nie dostaniecie, wy przecież tych pieniędzy z Unii Europejskiej nie dostaniecie, ja tych pieniędzy z Unii Europejskiej nie dostanę, szanowni państwo, nie dostałem ani złotówki nigdy z państwa polskiego, ani złotówki, ani z żadnej Unii Europejskiej, nigdy nic, żadnych pieniędzy nie dostałem i wy ich nie dostaniecie, to pójdzie na przeżarcie.
W tak skrajnie spatologizowanym, tak skrajnie, szanowni państwo, skorumpowanym państwie, jakim jest państwo polskie, nie oszukujmy się, i było tak samo skorumpowane, może znacznie gorzej niż dzisiaj, może trochę mniej, może znacznie gorzej. Taka jest prawda o państwie polskim, postkomunistyczny, skorumpowany tworek. Taka jest prawda, szanowni państwo. Druga sprawa, no dobra, weźmy te pieniądze i ludzie mówią wtedy, no dobra, ani nie wrócą, czyli depopulacja będzie dalej. I co zrobi Tusk wtedy, szanowni państwo? I co zrobi Hołownia? On się tam popłacze, prawda? Tusk powie, że musimy, bo nam każą Niemcy, prawda? No to weźmiemy z lampy. Ludzie mówią, a dlaczego ja na przykład, wiecie, dlaczego ja na przykład pokazuję tak te Wyspy Kanaryjskie czy Hiszpanię, bo tam jest tak fajnie, ciepło, tanio, w sklepach taniej, nieruchomości taniej, wszystko taniej, łatwiej życie, trzeba gazu, przecież dzisiaj jest tak zimno. I ludzie pytają, dlaczego ja to pokazuję, bo przecież tam jest inwazja z Afryki 20-letnich mężczyzn, prawda? No rzeczywiście jest tam inwazja w Hiszpanii, szanowni państwo, nawet na Wyspy Kanaryjskie, bardzo dużo, w tysiącach, prawda? Tylko że pamiętajmy, że Wyspy Kanaryjskie to tam, nie wiem, 3 miliony ludzi czy ileś, prawda? I jest dużo tych wysp i oni rzeczywiście tam siedzą w tych obozach dla uchodźców, prawda? Ale oni generalnie chcą jechać dalej, to prawda. Ale w zamian Tusk, przecież Tusk ich wszystkich właśnie z tej Lampedusy, z tych wysp Kanaryjskich, z tej Francji weźmie tutaj do Polski, prawda? Tak więc Polacy pojadą na Wyspy Kanaryjskie, a Tusk weźmie z Wysp Kanaryjskich i z Lampedusy, szanowni państwo, tych wszystkich ludzi, których chce nam dać Unia Europejska. Tak więc Tusk to zrobi. Więc jak ktoś mi mówi, że jest inwazja na Wielką Brytanię, no jest inwazja, pływają te łódki, ale taka jest sama inwazja, może nawet większa na pewno na Włochy, tylko że Tusk będzie chciał wziąć tych ludzi wszystkich tutaj do Polski, prawda? Więc ich weźmie. Pewnie jeszcze, ja nie rozumiem, no jest inwazja na, szanowni państwo, Wyspy Kanaryjskie, to prawda, no ale Tusk ich tutaj wszystkich weźmie, więc wiecie, no, Tusk ich tu wszystkich weźmie, razem z Hołownia się popłacze, czy tam coś, nie wiem, tam Kosiniak go tam po plecach poklepie, tam Wielgus go tam, nie wiem. No i taka prawda, no tak to, szanowni państwo, widzę. Miejmy nadzieję, że to tylko takie mrzonki. Miejmy nadzieję, że tak nie będzie. Druga sprawa, sytuacja jest taka, szanowni państwo, okej, no na razie jest jak jest, złotówka się umacnia. Za rządów Tuska i Kosiniaka-Kamysza rzeczywiście dolar kosztował 3 złote, była bardzo mocną walutą złotówka. To jest prawda, ale szanowni państwo, to w Gdańsku są najdroższe nieruchomości, to w Warszawie są najdroższe nieruchomości i Tusk obiecał, szanowni państwo, nie kredyt na 2%, a na 0%, czyli ceny nieruchomości będą jeszcze bardziej pompowane, czyli będzie jeszcze gorzej. Więc jeżeli to będą robić, to wcale nie będzie dobrze, prawda?
Wiecie, żeby umocnić polską złotówkę, to trzeba zlikwidować niebezpieczny kredyt, a nie wprowadzać jeszcze bardziej niebezpieczny na 0% i tak dalej, i tak dalej. Pamiętajmy, że dzisiaj kupno nieruchomości 100-metrowej w Trójmieście, czy tam w Gdańsku, to jest jakiś obłęd, sorry, sorry, batory, ale to jest jakiś obłęd, szanowni państwo. To jest bezsens jakiś totalny, prawda? W ogóle, wiecie, no, Gdańsk to kolebka Tuska, no ja ciągle mówię, jeszcze 4-5 lat temu tego, ja w życiu bym nie przyjechał do Gdańska, bo to jest drogo, tragicznie, prawda, i tak dalej. To jest bez sensu w ogóle życie tutaj, a dodatkowo bardzo zimno, prawda? Wiecie, bardzo zimno, nie ma opału, nie ma drewna, gaz drogi, tragedia, zamieszkanie w domu to graniczy z cudem, w 100-metrowym mieszkaniu to musisz płacić, wiesz, 8 tysięcy, w ogóle Polska cofnęła się o 20 lat do tyłu i to nie jest tak, że to jest tylko wina PiSu, PO, przepraszam, PiSu i Kaczyńskiego i tu. Nie, no przecież Gdańsk jest zarządzany tutaj przez partię PO, prawda? No i oni spowodowali, przecież to im Kaczyński nie nakazał robić tego. Przecież w miastach rządzi PO, prawda? To tak nie jest, że jak coś robi PiS narodowo, to w miastach to wszystko trzeba robić, prawda? Nie, to jest kwestia zarządzania. Te 40-35 metrowe klitki to jest sprawka PO z PiS-em do spółki, prawda? Taka jest prawda w rzeczywistości. Tak więc jak mi ludzie mówią, że gdzieś tam w Hiszpanii są problemy, no są problemy, ci ludzie tam wsiadają na te łódki i tam rzeczywiście to jest problem tragiczny, prawda? To jest tragedia, prawda? Rzeczywiście Wyspy Kanaryjskie, szanowni państwo, to na wybrzeżu Afryki, to jest europejski kraj, europejskie państwo u wybrzeży Afryki, właściwie geograficznie to jest Afryka, no ale teraz to jeżeli tak dalej pójdzie, jeżeli taka będzie inwazja na Wyspy Kanaryjskie, no to rzeczywiście za 5 lat to tam będzie Afryka taka prawdziwa, prawda? Hiszpanie tam będą w mniejszości, pół żartem, pół serio. Czyli mi się zdaje, że to zatrzymają bardzo szybko. No ale Tusk właśnie, jak im będzie im więcej tam przybywać, to Tusk będzie ich brał z Hołownią, tam się, no, wiecie, popłaczą razem, czy tam coś, nie? No to tak, ja to tak widzę. No mam nadzieję, szanowni państwo, że się mylę. Druga sprawa, prawdopodobnie usuną mur. Usuną mur, tak? I tak dalej, i tak dalej. No i jest jeszcze kwestia wojskowa, prawda? Pamiętajmy, że PO też głosowało za tym, przecież to są hipokryci, prawda? I komuniści też głosowali za tym, żeby ludzi powoływać do armii. Oni przecież, pamiętajmy, że partia Tuska to jest partia, szanowni państwo, partia władzy, partia urzędnicza, urzędniczo-polityczna, koterii i tak dalej.
Wiecie, przecież w państwie polskim powinno być tak, że do służby powinni powoływać przede wszystkim tych, którzy tu żyją na naszym garnuszku, czyli kogo? No polityków, szanowni państwo. No w PO jest 50 tysięcy polityków, no to proszę bardzo, cała armia, tak? W PSL-u 50 tysięcy polityków, cała armia. W PiSie 50 tysięcy, cała armia, tak? W komunistach 50, cała armia. Urzędników w Polsce jest 2 miliony, no 5 armii, szanowni państwo. Policjantów, tego wszystkiego, tych służb, prawda, wokoło, to wszystko przecież na nich trzeba pracować, dlatego Polacy to tacy biedacy, bo Polacy generalnie pracują na zagraniczne korporacje, na spółki Skarbu Państwa. Szanowni państwo, Polacy pracują także na tych wszystkich polityków i tak dalej. Dlatego Polacy, zwykli Polacy to biedaki zwykłe, szanowni państwo. Dlatego w takim kraju, proszę zobaczyć, jak jest zimno dzisiaj w Polsce. Proszę zobaczyć, w Lublinie dzisiaj w nocy 2, jutro -1, tak? Już ogrzewanie domów, nieruchomości kosztuje 1000, 2000 miesięcznie prawie, w zależności od tego, jak to tam chce sobie ogrzewać te nieruchomości, prawda? No ale już jest bardzo drogo, szanowni państwo. Proszę zobaczyć, tutaj mamy Białystok, 2 w nocy, 2, 1, 0, już start, prawda? Jest zimno, tak? Przyszło bardzo zimno, trzeba ogrzewać te nieruchomości, jest bardzo drogo, a to wszystko bardzo drogie. Zobaczymy, czy Tusk nam tutaj uchyli nieba i będzie znowu tanio, prawda? No nie będzie, szanowni państwo. A z drugiej strony proszę zobaczyć, mamy Gandię i dzisiaj w Gandii, szanowni państwo, mamy 26 stopni, a w nocy jest 18, 20, w nocy 18, prawda? I tam nie trzeba ogrzewać w nocy, prawda? Tam nie trzeba w ogóle używać, jeżeli, proszę zobaczyć, jak Gandia wygląda. To jest pod Walencją, szanowni państwo, to jest pod Walencją i dajcie mi spokój, no to co, Tusk sprawi, że zaraz będziemy zarabiać 2 razy więcej minimalnie na rękę, a ceny będą tak samo niskie w marketach jedzenia i wszystkiego jak w Hiszpanii. Pamiętajmy, że Hiszpania, proszę zobaczyć, w Hiszpanii nie trzeba używać gazu, prawda, właściwie, no w danym momencie nie trzeba nic, tak, gazu. Jak Państwo wiedzą, na podstawie moich filmów, żywność, cała żywność, jedzenie od nawet pampersy dla dzieci, nie wiem, mleko dla dzieci, jedzenie od czekolady po wszystko, wszystko jest po prostu w tej samej cenie albo nawet tańsze niż w Polsce. To co, Tusk sprawi, że będziemy zarabiać zaraz 2 razy więcej? No, moglibyśmy zarabiać 2 razy więcej, umacniając polską złotówkę. Tak mogłoby być, no ale polska złotówka musiałaby być umocniona, to byśmy zarabiali 2 razy więcej, no ale ceny musiałyby się zachować mniej więcej w tym samym stopniu, jak mamy dzisiaj. Do tego mogłoby dojść oczywiście pod pewnymi barierami i transformacji naszej gospodarki, co do tego nie ma żadnych wątpliwości.
No ale wiecie, jak my tak przetransformujemy naszą gospodarkę, to ja nie wiem, czy będą szczęśliwi nasi koledzy Niemcy, no bo jak przetransformujemy w tak fajnie naszą gospodarkę, no to Niemcy się obrażą, bo Polacy zaczną wracać do Polski, no bo to w Polsce lepiej się będzie żyło niż w Niemczech. No i proszę zobaczyć. I to co? Tusk sprawi, szanowni państwo, że 100-metrowe mieszkania, takie jak widzimy tutaj, widzicie, będą po co? Po 150 tysięcy złotych? W Polsce, na wybrzeżu. Proszę zobaczyć, 100-metrowe mieszkania, szanowni państwo, po 200 tysięcy złotych, po 150 tysięcy złotych. Czy Tusk sprawi, że będą całe osiedla w Polsce, które nie trzeba ogrzewać gazem w takim stopniu jak w Polsce, one są bardzo łatwe do utrzymania, szanowni państwo, które kosztują 5, 6, 7 razy taniej nominalnie, kredyt jest jeszcze tańszy. Czy Tusk sprawi, że będzie tak tanio? Szanowni państwo, my nie jesteśmy... Zobaczymy. Zobaczymy, co będzie, szanowni państwo. Zobaczymy, co będzie, tak? Zobaczymy, co będzie. Czy będą umacniać złotówkę, czy wejdą do strefy euro po odpowiednim kursie, czy nie wejdą w ogóle do strefy euro i będą dalej flaki z olejem. Jakie będą ceny w sklepach, czy inflacja spadnie, szanowni państwo, jakie będzie oprocentowanie. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało, prawda? Jedno jest pewne, szanowni państwo, jeżeli Polska będzie zarządzana jak Gdańsk, no to sorry, batory, ale jeżeli Polska będzie zarządzana jak Gdańsk, to zamiast w Jeleniej Górze, jak dzisiaj kupić będzie można, bo dzisiaj można w Jeleniej Górze kupić, szanowni państwo, 100-metrowe nieruchomości, mieszkania w kamienicach po 300 tysięcy złotych, jak tutaj w tej Gandhi, w której nie trzeba gazu. No ale jeżeli Tusk i ta cała lewica będzie zarządzać Polską, tak jak, szanowni państwo, zarządzają swoimi miastami, jak zarządzają Warszawą, jak zarządzają Gdańskiem, szanowni państwo, to już nigdzie sobie nie kupicie, tanio nie wynajmiecie i tak dalej i będziecie pracować w niemieckich i francuskich marketach za minimalną, a za żywność będziemy płacić, szanowni państwo, 2 razy więcej niż w Hiszpanii, jak to jest dotychczas, a koledzy komuniści Tuska zakleją nam kominy i pozamarzamy, szanowni państwo, w zimę. Zapraszam, do usłyszenia już wkrótce.